I damy jeszcze... Ajajajajajajajajaj. Zmieściło się fajnie. Okej. Gospodarstwo, gospodarstwo. Oczywiście młyn. Młyn, gospodarstwo i gospodarstwo. Chociaż dwa, dwa. Dobra, damy to. I tutaj same gospodarstwa. Pięknie. Tylko wiecie co? Przyda się woda tutaj jeszcze, więc damy dwie studnie. Żeby tą wodę gromadzić jednak, jakby nie patrząc. Ok. No i oczywiście to znowu czekamy na rozwój sytuacji. Hmm. Tutaj jest niefajnie.
Twój budynek został zmodyfikowany.
Dobra, kościół został zmodyfikowany fajnie, więc tych mm, książki. Jak się robiło książki? Z czego się robiło książki? Fuck, zapomniałem. Liść. Weźmiemy to, zrobimy. Mm, I to oddamy jeszcze, niech będzie.
Już, już, przepraszam, że was zostawiłam, ale niestety miałam bardzo ważny telefon.
No, cześć, cześć. Ze spokojem. I zrobimy jeszcze to.
Mm, bo tutaj się wiele rzeczy po prostu dzieje. <laughs> Ja już, ja już dzisiaj, że tak powiem, wybaczcie mi, ale jest mi czasami ciężko yy, to ogarnąć. Nie, nie chcę tego.
<gasps> Kamień, mi się, kamień mi się skończył.
Um, jak, jak się wyburza stud- studnię?
No, klikasz na studnię, nie? Słyszysz?
Tak, tak, tak.
Klikasz na studnię i na dole masz wyburzenie, taką bombę.
A, już udało mi się kliknąć, wiesz, bo przez moment nie mogłam kliknąć tejże studni.
No spoko.
Eee.
Metropolia. Co najmniej dwadzieścia pięć osób. Dobra. Mm.
Dobra, dobra.
Pojawi się duchowny, jest, mam pierwszego brata.
Teraz, o, wymagałem zboża. Ja cię kręcę. Dobrze, to jeszcze damy zboże.
U mnie wszystko jak na razie działa. Ja nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale wszystko działa w miarę. Tu jest węgiel, kurczę, źle zrobiłem. Dobra, mniejsza z tym. Ważniejsze jest dla mnie teraz to, żeby to wszystko w miarę płynnie działało.
Tutaj damy jeszcze zboże, zboże, zboże.
Tak jest. Tak jest, zboże, zboże, jeszcze raz zboże.
Zboże, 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 zboże.
Ja będę musiał, ja będę musiał znowu prestiżem za, zaszpuncić.
No ja niestety ja nie mogę nic podbijać, ponieważ brak mam żołnierzy.
No ale masz e, tych, jak się nazywają? Masz e,
Yy, mnichów.
mnichów?
Yy, zaraz, zaraz powiem.
Mni, mnisi, mnisi też mogą podbijać, pamiętaj. Wiesz?
Nie wiem ilu mam, ale zaraz zobaczę.
Mnisi też mogą podbijać.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Jeżeli masz sześciu, to możesz podbić taką standardową jakąś rzecz, nie?
To się sprawdzało w logistyce. Na razie mam chyba jednego. Nie, nie, jeszcze się nie zrobili.
Klikasz, patrz, klikasz na kościół i tu masz wypisanych. Ja mam w tym momencie dwóch mnichów i trzech bratów.
No mam dwóch, tak, ja tak mam. I teraz jak ty mówisz to, żeby to podbić?
Klikasz na daną posiadłość.
Poczekaj chwilę, przepraszam.
Okej, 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 okej. Ze spokojem.
Niestety piesek coś usłyszał i musiał wyjść.
Dobra, to słuchaj.
Mm.
Klikasz na danej włości,
Tak.
nie?
Tak.
I tam masz na dole. Najpierw masz żołnierzy swoich i masz na dole nawrócenie i przekupstwo. Najdź na nawrócenie. Tutaj widzę, że muszę mieć ośmiu mnichów. No tylu nie mam, więc nie mogę wysłać ich.
Ale na dane włości, na które chcę podbić, tak?
Tak, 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 tak.
E, przekupstwo albo nawrócenie.
I zobacz, ile potrzeba
Mało duchownych. I że przekupstwo to nie mam, że nie mam, ha, nie mam złota.
kasy. A jeżeli chodzi o nawrócenie, to czego nie masz? <gasps> O, dobra, nic się nie stało.
E, e, dobra, co to było, bo ja nie wiem. E, za mało mam duchownych.
Kto kogoś, kogoś zmroziło, kogoś zmroziło.
Za mało mam duchownych.
Za mało. No to rób duchownych i wysyłaj ich. Ej, znowu. Oczekiwanie na innych graczy. Marionka, co robisz? Maria. Oj, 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 chyba Marię. Chyba Marię nam wyrzuciło. Sekundka, tak? Za chwilę jesteśmy. Jesteśmy po krótkiej <laughs> Jesteśmy po krótkiej przerwie, po prostu mieliśmy problemy natury sprzętowej, internetowej, nie wiem, zwał jak zwał.
No, wracamy. <laughs>
I jedziemy dalej z tym koksem. Mm, to co, podbijasz tam te włości?
No, na razie nie mam szans, tak jak mówię. Ja tutaj czekam na wojsko i mam cały czas.
Mhm.
O, haha, mam kiepsko.
Ze spokojem. Ze spokojem, ze spokojem, ze spokojem. Ja teraz myślę nad tym, co by tutaj... O, może wezmę to jeszcze.
Mam po prostu kiepsko, ale cóż na to poradzić.
No.
Dobra, muszę zbudować jakiś teren jeszcze ludków, którzy by zamieszkali. Um,
Dobra. No, ludków, który, którzy by zamieszkali, tak?
tak.
<laughs> No to fajnie chyba, nie? <laughs> Spoko.
<laughs> Tak, wybaczcie dzisiaj za moją składnię, ale po prostu mam taki śmieszny, dziwny humor.
Czekaj. Dwa, trzy, trzy, cztery. Ej, no co jest? Jeszcze jeden, jeszcze tylko jeden.
Dobrze, to budujemy, to będziemy mieli więcej ludzi w takim razie.
Okej.
O Jezu, przyznano kult słońca przeciwnikowi.
Tak, ma... no ja mam już trzy te gwiazdki.
O!
<laughs> Geologów. Pięknie. I teraz
Dobra, może to się wyrówna wcześniej czy później.
musi się wyrównać.
Kiedyś, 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 kiedyś.
Tutaj damy geologa.
Dobra, ważne, że mi złoto.
Oj, tutaj nie mogę geologa dać. Kurczę, no to to musimy usunąć.
Um,
<clears throat> Wiesz co, nie mam kamienia, wiesz?
ja mam kamienie
Nigdzie. Ja nie mam kamienia niestety.
i mam ślusarza w dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc nie jest chwilowo źle, ale bez podbicia terenów.
Geolog. Ja bym musiał zobaczyć, gdzie...
O, będzie ciężko. Tutaj bym podbiła obok siebie tereny.
Będzie ciężko. Ja muszę zobaczyć, gdzie będę miał kamień. Dobra, będę musiał iść tutaj. Czterech, czterech.
Nie mogę za wiele, że tak powiem, ruchu zrobić, e, niestety.
No spoko, ja muszę ośmiu...
Bo od początku trzeba było wziąć więcej y, żołnierzy, jak, miał, jak była kasa. <laughs>
No. Ja muszę... Czemu nie mogę? Zbyt mało duchownych. Pisze mu, że muszę mieć ośmiu duchownych, a ja mam ośmiu duchownych i nie mogę ich wysłać? Nie, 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 nie czaję, o co chodzi. Ale spoko, dobra, mniejsza z tym. A! Ups. Cztery gwiazdki.
Hmm. Dobrze.
Czy jeszcze dwie, dwie gwiazdki i koniec, nie?
Bardzo dobrze.
Taka, no w sumie mamy, nie wiem, będziemy około trzydziestu minut już nagrania, nie? Pewnie.
Widzicie, widzicie, ta gra jest taka nieprzewidywalna, ponieważ zależy się od komuś, jak się zacznie początek, to tak idzie.
Tak. Tak, trzeba myś-, trzeba myśleć, trzeba myśleć, dużo myśleć.
I raz tutaj Sato nie pomyślał, teraz raz ja od razu się skupiłam na czym innym, więc widzicie, że ilość różna.
Tak. Rozbieżność. Jest rozbieżność i to duża. Ale spoko, dajemy radę, dajemy radę.
Bardzo
Dobra.
tak.
Co ja chciałem jeszcze teraz zrobić?
Ja, ja, ja chcę
Ten kamień, ten kamień będę musiał tutaj dopaść.
myśliwy.
Bez kamienia to będzie jak bez, bez ręki.
Myśliwy.
Nie da rady bez kamienia. Nie?
Ale nie wiem, czy tutaj jeszcze mogę postawić.
Ojeju, drzwi mam otwarte i za głośno jest. Dobra, zamknąłem drzwi, jest ok. Mm. Myślmy, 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 my tutaj wszystko mamy, wszystko mamy pięknie. Aha, tutaj świnki mi się robią, a skoro mi się świnki robią, to ale co z tego, że mi się robią, jak ich nie przerabiam na jedzenie. Pojawi się nowy duchowny. No idź tam. Jeszcze nie mam? No jak to, jak to jest możliwe, że jeszcze nie mam?
O, dobrze, jest już pewna szansa. Widzę, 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 widzę nadzieję.
W czym?
W żołnierzach.
W żołnierzach, tak?
Nie wiem, jak w mnichach.
To fajnie, to fajnie.
Mam czterech mnichów. Teraz.
No to dobrze, to dobrze. <clears throat>
Dobrze. Kto wie, może tam prowadzi straty, ale zawsze jest, kurczę,
Może ci się coś uda. Ej, bez jaj.
nadzieja.
Musi być nadzieja. Mm, co ja chciałem sprawdzić? Ile mam mnichów? Pięciu, czyli jeszcze trzech mnichów potrzebuję, podbiję kolejne włości.
Mam minimum stu procent. Budynek jakiś ukończono, dobra. Dzięki temu więcej ludzi.
What the fuck? Oj, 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 ale sobie podbiję, ale to później.
Zastanawia mnie tylko jedna rzecz.
A jaka? Jeżeli mogę się zapytać.
Mięso chciałabym postawić.
Mięso?
Mięso.
Będziesz, mie-, będziesz mięso mieliła? A mielonkę?
Mięso, tak. Mielonka.
Tak. Kurde, no. Dalej, szybciej, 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 szybciej.
Jak ta moja logistyka?
U mnie wszystko ładnie się sprawdza, tylko kurde no.
Mm, nie to.
Nie fajnie, nie fajnie. Dalej. Tutaj rybek mamy bardzo dużo. To jest najważniejsze. Z niczym, pro, z niczym problemów nie mam.
A, cztery. Nie, tak mięso jest potrzebne.
Wszystko mam. Wszystko.
Dobrze, to mi się prawdopodobnie to nigdy nie ustawi, jeżeli nie, nie postawię domku związanego z
Z czym?
mięsem.
Z mięsem. Przecież mięso produkowała. No dalej, jeszcze tylko tych dwóch. No lu, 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 ludzie, ru, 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 róbcie się.
Nie wiem, to są jakieś włości.
Róbcie się. Bo ja potrzebuję mm, kamień. Kamień potrzebuję. A w tym momencie to bez kamienia to jak bez ręki.
Hmm, nie świniarnia. Gdzie to było? Myśliwy.
Raz, dwa, trzy, trzy.
A, to była masarnia.
Co to trzeba zrobić? Ojej, wieczny odpoczynek. Coś trzeba będzie zrobić.
Ja tutaj robię masarnię.
Spoko, rób sobie, rób masarnię. Ja tutaj myślę, jak to tutaj, tutaj ogarnąć. Ja w jakieś... <gasps> Młotków nie mam. No tak.
Ja mam młotki na szczęście.
No młotków nie mam. Ja pierniczę, no mu... Ja zapomniałem o młotkach. Normalnie hutę wszystko mam, ale młotków nie wybudowałem. Oj, to będzie problem teraz. Będzie problem misiwo.
Okej, <laughs> okay. To jeszcze mam szansę.
Co? Komu mam dać szansę?
Mówię, że, mówię, że ja jeszcze mam szansę w takim razie.
No. Bo tak troszeczkę niefajnie postąpiłem. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. I to były młotki <laughs> właśnie. Czyli narzędzia ogólnie, nie młotki, tylko narzędzia. Ja pierniczę. Czekaj. Jak to zrobić, że na razie nie pracowało? Bezczynny, bezczynny, bezczynny. Fuck. Co ja mam teraz biedny zrobić? Kurde. Z czegoś będę musiał zrezygnować chyba. Wiesz?
Hmm.
Hmm, hmm, hmm. Tylko z czego? Dobra, na razie ten leśnik.
Come on, come on.
Tak.
Co to jest?
Mamy jeden... Mam jeden młotek, tylko nie wiadomo, gdzie ten młotek pójdzie.
Ale jakich brakuje materiałów? Brakuje młotka.
Też ci brakuje młotków, a robisz już?
Nie, mam młotki, ale drewna. Drewna? Drewna?
<laughs> Czyli mój błąd zrobiłaś teraz, bo mi ostatnio brakowało drewna, wiesz? Pozwolicie sobie, moi drodzy, że zapalę, ale mówię, nie palcie, to jest najgorsza rzecz, jaka może być.
Czyli więcej muszę drwala mieć, tak?
Hmm?
W takim razie. Dobra.
Kurczę, no. To teraz mam przestój, bo nie mogę nic zrobić, bo nie mam młotka.
Ha, ha, ha. Ja też mam przestój.
Ej, nie. Ale nie, cicho, już mam młotki.
Kurde.
Już mam młotki. Znaczy, poszedł facet produkować, wiesz?
Zawsze.
Jak tu logistyka?
Zawsze. Zawsze. Dobra. A tu rozbudujemy tego leśnika, którego złoży-, yy, że tak powiem, rozwaliliśmy.
Dobrze, to jednego będę miała.
Ej, no jak?
Jest szansa, że mi się wojsko...
Nie! Nie, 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 nie. Czekaj, nie, nie, nie. Tak.
Jaki to jest postęp? sześćdziesiąt pięć procent.
Tak.
osiemdziesiąt pięć procent.
Tak.
Dobra. Dobra, dajcie złoto.
To miało iść tutaj, ten młotek miał iść tutaj. Jak to nie mam młotka?
Ale brakuje mi jednego, proszę. Dobra, to damy coś takiego, bo to jest bardziej neutralny teren. Jest tylko ten, a tamten jest chyba bardziej zaawansowany.
Dobra. <laughs> Bardziej zaawansowany, tak?
Nie, bo, bo potrzebni są pikinierzy. I ten będzie mi łatwiej podbić.
Spoko.
Więc idę do karczmy
Niech on idzie i ty z tym młotkiem i niech...
i biorę jednego tego.
Ten ślusarz pracuje tutaj u mnie, czy nie?
Jednego tego i żeby ten był...
A ja mam kolejnego duchownego. Ile mam tych duchownych w końcu?
Jak można miejscami zamienić?
Jeszcze raz co?
A, y, zatrzymanie na... A, na początek. Dobra, już wiem. Chodzi mi, że to chcę na początek dać. Dobrze, już, już. Żeby mi się stworzył yy, pikinier.
Aha, rozumiem.
To będzie łatwiej, bo kasa jest.
To ty masz mennicę?
Nie mam mennicy, bo nie mam złota. Ja po prostu przerabiam piwo na złoto.
Masz złota. A, sprzedajesz piwo za złoto. <gasps> Przecież ja też mogę sprzedać piwo za złoto.
<laughs> Obudził się, obudził się, drodzy widzowie, obudził się za to.
Ale nie mam, ale nie... Ale, ale nie, ale nie mam piwa. Jest problem, wszystko wypiłem. Fuck. Nie fajnie. Nie fajnie.
No, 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 no.
<laughs>
Dajcie.
Dasz radę.
Please. Jezu, że tak powiem, no, no i się zrobił za mało? A bo on dopiero on idzie, ten gościu chyba.
A ja podbijam kolejną włość.
Aj.
Włość, w której w końcu będę miał kamień.
Ale ja nie bardzo rozumiem.
Czego?
A, jest cztery. Dobra, moi drodzy, słuchajcie.
Jest, jest dobrze, jest dobrze, nie?
Nie mam co prawda tutaj zasobów takich fajnych czy coś. Nawet, nawet nie wiem, co tu jest. Ale przynajmniej węgiel i mam posiadłości więcej. Mm, tutaj są trzy. Trzy są.
A, ale co trzy są?
I czy jest złoto tutaj? Ja nigdzie nie mam złota.
<laughs>
No. Ja cię kręcę.
No musisz sobie dać radę jakoś, wiesz? Bez złota.
No.
I pewnie tam, gdzie jest najwięcej, tam mam pikinierów i tych... Um, się tutaj coś na tej mapie kryje tajemniczego. Może tutaj jest jakieś złoto, jest węgiel.
Spoko.
Po co dawać tyle żołnierzy na taki teren, no? Jeżeli tutaj w ogóle...
Jeżeli co?
Jeżeli ma złota.
No to nie wiem.
To nie wiem. Dobra, podbijamy tak czy owak. Moi drodzy.
Tak czy owak, zawsze pan Nowak. Jak to się mówi. Prawda?
Tak. Lecimy.
To leć.
Bądźcie dzielni żołnierze. Do ataku.
Leć, tylko się nie zabij.
Dobra, zabiję się.
Mówię, nie zabij się tylko.
Ja tylko tutaj
Dobra, ja tutaj ogarniam.
zrobię sobie,
Tutaj damy może kolejną nawet farmę.
żeby nie być tak bezbronnym.
A jesteś bezbronna? Mm.
Ha, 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 ha.
<laughs> Nie, kopalnię, nie chciałem tego, chciałem to ustawić tutaj.
Ale tam miał ryby. Chyba to miał dostęp do ryb. Albo nie miał, ja już sama nie wiem. U mnie, u mnie jest niby też blisko do ryb. Um, a nie mogę, a nie mogę ich mieć.
Ale dlaczego ich nie możesz mieć?
Drzewo, chata. Tutaj powinna mieć. Czemu te ryb nie ma?
A tego to już ci nie powiem, czemu tam ryb nie ma.
Nie, bo mam wejście do wody i nie widzę zna- znaczku ryby na wodzie.
Mhm. A to nie wiem, a to nie wiem. Niestety nie potrafię ci...
No dobra, ale spróbuję.
A, bo, a nie, bo nie, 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 nie. Musisz mieć znaczek ryby. Musisz mieć. To, że coś ma tam dojście do jeziora, czy tam rzeki, nie, oz- nie oznacza, że są ryby tam.
Do wody.
Wiesz?
O, ja cię kręcę, znowu to powiem.
To jest bardziej skomplikowane niż się wydaje, moi drodzy parafianie. Czy widzowie, przepraszam, za dużo gram tutaj mnichami. Mm-hmm. Nie to, co ja chciałem... O.
Jest szansa, że wygram, czy przegram tę bitwę?
A tego to, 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 to już ty powinnaś wiedzieć, nie? Czy wygrasz, czy już...
Bo ja strzelam.
Ej, tutaj przecież to muszę...
Udało ci się. Uff, z jednym tym, ale udało mi się.
Udało ci się?
Mhm, mhm.
To się cieszę.
Zaraz przejmę do włości. Zaraz tutaj dam więcej more, more, more piwa, to będzie więcej more, more money.
Mm. More, more money, <laughs> okej. Okay. Ej, jeszcze jeden mam punkt do rozdysponowania. Fuck. Ile mam tych punktów jeszcze?
Logistyka.
Mm. Jeszcze parę tutaj tego. Pięknie. I rozwój domów, okej, fajnie.
To
Zaraz, zaraz będę miał kamienne mury. Wii. Nic mnie nie zaatakuje. Spoko. Mm.
Wszystko da się obalić, jeżeli masz odpowiednią siłę.
No tak.
<laughs> Bo...
Ale wiesz co, myślę, że teraz by było ci tobie ciężko, a tym bardziej przeciwnikowi.
Ta da da dam.
Tata do dom. <laughs>
Ta da da dam. Yes, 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 yes. Dobrze, to teraz dajemy więcej e, piwa.
Żeby robili ci piwo, mają ci robić piwo. Czekaj, właśnie, ja muszę zobaczyć, jaka u mnie, jeżeli chodzi o wodę.
Tak.
Z wodą ładnie, z tym też ładnie, to też będę robił jeszcze piwo.
Piwa i dajemy wodę.
Może z dwie,
Była blisko studnia.
dwa razy piwo.
Dobrze, żeby nie musieli nigdzie tam kroczyć. Mm, a że... I dajemy szybciutko magazyn.
Mi ten prestiż, jeszcze trochę prestiżu potrzeba. Oczyszczenie pochodzi właśnie sposób niezależny od trwania, pozwoli ci szybko wchodzenie gruntu pod zabudowanie.
O! Beautiful.
It's just a beautiful.
Tak. Beautiful, just, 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 just beautiful.
Chata górska. I mam cztery, jeszcze, jeszcze dwie gwiazdki bym potrzebował, kurczę, <laughs> żeby skończyć.
Mm, mm, mm. Dobra, to teraz zróbmy coś takiego. Przewijmy to na początek. Będzie szybciej, będą pieniądze. Tak.